Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam, dzisiaj jest czwartek, piątego lutego. Dzisiaj też jest pierwszy czwartek miesiąca, więc nie zapomnijmy w modlitwie o kapłanach, w modlitwie o nowe powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. Dzisiaj też wspominamy świętą Agatę, wielką świętą Kościoła, tę, która nas uczy sobą, tym, co czyniła, tym, jak zginęła, jak oddała swoje życie, o tym, że Bóg jest najważniejszy i że nikt i nic ponad Boga w życiu. A czytamy dzisiaj fragment z pierwszej Księgi Królewskiej. Kiedy zbliżył się czas śmierci Dawida, wtedy rozkazał swemu synowi Salomonowi, mówiąc: ja wyruszam w drogę przeznaczoną ludziom na całej ziemi. Ty zaś bądź mocny i okaż się mężem. Będziesz strzegł zarządzeń Pana Boga Twego, idąc za Jego wskazaniami, przestrzegając Jego praw, poleceń i nakazów, jak napisano w prawie Mojżesza, aby ci się powiodło wszystko, co zamierzysz i wszystko, czym się zajmiesz, ażeby też Pan spełnił swą obietnicę, którą mi dał, mówiąc: jeśli twoi synowie będą strzec swej drogi, postępując wobec mnie szczerze z całego serca i z całej duszy, to wtedy nie będzie ci odjęty mąż na tronie Izraela. Potem Dawid spoczął ze swymi przodkami i został pochowany w mieście Dawidowym. A czas panowania Dawida nad Izraelem wynosił czterdzieści lat. W Hebronie panował siedem lat, a w Jerozolimie panował trzydzieści trzy lata. Zasiadł więc Salomon na tronie Dawida swego ojca, a jego władza królewska została utwierdzona. Tak to przez ostatnie tygodnie czytań prześledziliśmy w jakiejś mierze historię życia króla Dawida. Mogliśmy zobaczyć, jak Bóg go prowadził, jak go podnosił z grzechu, ze słabości. I całe to doświadczenie jasno pokazało Dawidowi, co w życiu jest najważniejsze i co jest kluczem do sukcesu w życiu. Wierność Bogu. To, żeby Boga ustawić w swoim życiu na pierwszym miejscu. I dlatego mówi do swojego syna Salomona w momencie, kiedy wie, że umiera. A w tym momencie naprawdę się nie mówi dzieciom, czy nikomu innemu nie mówi się bzdur, tylko rzeczy najważniejsze. Mówi: bądź mocny, okaż się mężem, będziesz strzegł zarządzeń Pana Boga Twego i szedł za Jego wskazaniami.
I to jest najwięcej, co możemy dać naszym dzieciom, co możemy dać sobie nawzajem, co możemy dać następnym pokoleniom. Takie życie nasze własne, które będzie jasnym, mocnym, niezaprzeczalnym świadectwem tego, że Bóg jest w życiu najważniejszy i że jeżeli pragniesz być szczęśliwy i pragniesz żyć wiecznie, to słuchaj Boga i wypełniaj Jego przykazania. I warto dzisiaj, zwłaszcza ci z was, którzy są rodzicami, żeby zadać sobie pytanie, czego ja tak naprawdę najbardziej pragnę dla moich dzieci. Ja mam za sobą wiele spotkań poprowadzonych dla rodziców i wiele razy na takich spotkaniach zadawałam pytanie, czego najbardziej pragniecie dla swojego dziecka? I rodzice ci kochający, piękni, wspaniali rodzice odpowiadali, no zdrowia, dobrej przyszłości, szczęścia w życiu, dobrego wykształcenia, żeby ktoś był dobrym człowiekiem, ale bardzo rzadko odpad- odpowiadali, że pragną życia wiecznego. A przecież taki jest cel naszego życia tutaj na ziemi. Przejść do życia wiecznego z Bogiem, które będzie w pełni szczęśliwe. Dalej, yy, psalm jest taki troszkę dziwny, bo to w ogóle nie jest psalm, <laughs> tylko to są yy, zdania yy, wyjęte również z Księgi Kronik, mówiące o tym, że cała władza po, należy do Boga i od Boga pochodzi i że to Bóg panuje nad wszystkim. I to nam pokazywało też życie króla Dawida. On otrzymał dar władzy od Boga i wszystko było dobrze, kiedy był Bogu posłuszny. Kiedy nie, to sam Dawid sprowadzał na siebie, na swój dom, na swój naród nieszczęście. I każdy z nas w jakiejś mierze posiada jakąś władzę. Jak nie państwową, urzędową, to mamy swego rodzaju władzę duchową, chociażby wynikającą z tego, że w jakimś sensie władzę nad dzieckiem ma rodzic. Nad y, wspólnotą ma ktoś, kto jest odpowiedzialny za wspólnotę i tak dalej, i tak dalej. Ale im większa odpowiedzialność, tym większa powinna być świadomość tego, że ja będę służyć naprawdę i naprawdę będę dobrze żyć i dobrą drogą prowadzić innych, jeśli najpierw sama będę posłuszna Bogu.
i spełniać Jego przykazanie. I dalej mamy fragment z Ewangelii według świętego Marka, kiedy to Jezus przywołuje do siebie dwunastu, rozsyła ich po dwóch i daje jasne wskazania. Daje im władzę nad złymi duchami, ale jednocześnie mówi, że nie mają się na drogę zabezpieczać, że mają spodziewać się, i tego ich Jezus uczy, że On się o nich w drodze zatroszczy. I mówi im konkretnie, jak mają się zachowywać, ale też dużo muszą zostawić. No bo jak mają wziąć, nie mają brać ani chleba, ani torby, ani pieniędzy, to już to wszystko muszą zostawić. I my też w drodze za Jezusem wiele musimy zostawić. I to nie, nie jest tak, że to tak tylko w życiu kapłańskim czy zakonnym, bo to tak najczęściej się kojarzy, nie? Że ktoś idzie do zakonu, ktoś idzie do... Ojej, tyle musi zostawić, nie może mieć swojej rodziny, dzieci. No ale czy mama, czy tata, czy małżonkowie nie muszą też wielu rzeczy zostawić, żeby zamieszkać ze sobą, żeby wypełnić swoje powołanie? Takie jest życie. Żeby żyć w pełni powołaniem, do jakiego zostaliśmy przez Boga zaproszeni, musimy pewne rzeczy zostawić, ufając, że Bóg działa i będzie działał w naszym życiu i będzie posługiwał się naszym życiem dla dobra i zbawienia innych, tak jak On zechce, również bez tych środków, które trzeba nam zostawić i wcale nie trzeba za nimi tęsknić. Maryja też wiele musiała zostawić, wiele się wyrzec, ale jak pięknie Bóg wypełnił jej życie. Maryjo, ucz nas z radością, najwyższą radością, wyrzekać się wszystkiego, co nie jest nam w życiu konieczne i iść wiernie za Bogiem. Amen.